Jestem Kubiks i oto zapraszam Was na niesamowitą przygodę w prowadzeniu państwo Europa Universalis trzy. Łączymy grę pojedynczą. Mamy tu całą Europę. Możemy nawet wybierać inne kraje. O, Rosja! O, i tu mamy Amerykę. Są państwa Ameryki, takie pierwsze, czyli Irokezi, T P. Ale teraz wracając do tematu. Yy, mogę sobie tutaj ustawiać czas, który zaczynam. Hmm. Dużo się zmienia przez te lata, przez te dziesięć lat. O. I właśnie w tym czasie wybierzemy, który kraj wybrać. O, wybieramy Polskę. Mamy sojusz z Litwą. Wytłumaczę wam zaraz, o co chodzi. Dobra, przybliżamy. Ustawiamy czas. Ustawiam na trzy do, do, do przodu i się czas szybko mija. Dobra, co my tu mamy? Umowa handlowa. Ludzie chcą mieć z tobą umowę handlową wtedy, no z nimi, bo to moi sojusznicy, jeśli masz własny punkt handlowy. Mamy właśnie punkt handlowy Gdańsk. No dobrze, ale teraz wracając do tematu. Yy, to jest Europa Universalis trzy. Gra jest naprawdę bardzo ciekawa. Mo- o, my mamy tutaj religię katolicyzm, a ci mają prawosławie. Możemy ich nawrócić, ale to i tak nie wychodzi z nimi. Ale dobra, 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 wracając do tematu. Po raz piąty. Yy, mamy tutaj własne państwo. Jak na razie mamy stolicę w Krakowie. Yy, mamy armię, flotę, możemy wypowiadać wojny innym krajom. Jeśli ktoś grał kiedykolwiek w grę, w grę Europa Universalis jeden lub dwa, to wie, o co chodzi. Ale dobrze, najpierw... O, muszę zobaczyć. O, mamy trzy doktryny państwowe. Możemy je zmienić. A ja chcę zmienić doktryny państwowe tylko dlatego... Yy, chcę zmienić doktrynę państwową z powszechną służbę wojskową na... Yy, nie tradycja morska. Wielkie odkrycia. Bo wtedy będziemy mogli yy, wyruszać na... Musiałem to zrobić.
Ilość czy jakość? Chyba jakość. No dobra, sprawiłem, że państwo mnie teraz nie cierpi, ale, ale musiałem to zrobić. Tutaj jest saldo wpłat, tutaj są y, technologie ogólne. Chcę sprawdzić jedną jeszcze rzecz. A, to musiałbym... Który? Musiałbym mieć czternasty poziom, a mam tak na razie dziewiąty rządu. No dobrze, yy, chciałbym was tylko zapytać, czy mam robić filmiki tego typu? Yy, czyli typu taka strategiczna gra, podbicie państwowe i tak dalej i tak dalej. A właśnie, a propos tego, mi się kiedyś coś takiego śmiesznego stało, że Litwę odziedziczyła Anglia. Całą Litwę dostała Anglia. No i straciłem sojusznika. A potem, yy, bo wtedy ja przyjąłem razem z Litwą zakon krzyżacki, to wtedy Prusy Wschodnie się zbuntowały i wyszła nam Litwa. To bardzo dziwne. Dobra, teraz wracając do tematu. Jest możliwość buntu. Dużo. Kiedy, w którym roku? W styczniu dopiero. Przyspieszymy czas, bo chcę, żeby mi się stabilność zmniejszyła. Zwiększyła. O, zwiększenie stabilności państwa. Dobra, i teraz bunt. Nadal taki sam. Ale mm, tak czy siak muszę... W jakich miejscu? A szczególnie muszę tam, gdzie jest prawosławie. Yy, mogę dodawać ulepszenia, na przykład sąd. On sprawia, że lokalnego, ryzyko lokalnego buntu zmniejsza się. Mają buntowników, fajnie. A teraz warsztaty, co dają warsztaty? Przychód z podatków. Dobrze. Świątynia to obóz wojskowy. O, limity zapasów się zwiększają, bo jeśli jest za dużo jednostek na tym, to może mogą zaczynać ginąć. Fucking shit, to jest Krym! No dobra, nie będę wam wszystkiego teraz tłumaczył, bo nie wiem ile nagrałem, <laughs> bo zapominam tego liczyć. A kurde, mają coś z Czechami, to chciałem mieć Wrocław cały. A Czechów nie podbiję. Hmm. Chciałbym jakąś wojnę rozpętać. No i zmniejszyła mi się stabilność, ale będzie warto, ponieważ ja chcę podbić Mazowsze. Dobra, potrzebuję do tego jakiegoś dowódcy. Będą dwa ataki z dwóch stron. Mogę jeszcze najemników, które dostaję od razu. O, bombarda z kutego żelaza. Dlaczego to robię? Bo chcę y, rozpętać wojnę totalną. Z Mazowszem. Podbiję ich raz, dwa. Nawet w tym odcinku.
E, przez tą stabilność tracę, y, nie będę mógł robić sobie kupców, ale mogę robić to. Koloniści. Dyry, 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 dy. A, szpiedzy. Pokażę wam jeszcze, co robią szpiedzy. Na przykład wchodzę na Prusy Wschodnie. Wyślę szpiega. I mogę y, robić różne rzeczy. Zwerbować korsarza, wesprzeć bunt, infiltruj wywiad, podżegaj kupcom, kiepski sk- dokonaj zamachu na doradcę, dezercji wojsk. Ja to zrobię w Mazowszu, żeby były dezercje wojsk. O, odniósł sukces. Super. No to został im tylko jeden oddział. Chcę pokonać yy, tę monarchię. A, to muszę poczekać do października i rozpocząć wojnę totalną. Już w pierwszym odcinku rozpętałem wojnę. Taki mam pomysł, żeby było trochę lepiej. W, kilku, w wielu odcinkach będę robił, prowadził wojny, w niektórych będę robił kolonizację, a w jeszcze innych będę próbował sobie zdobyć sojuszników. Dobra, wypowiadamy im wojnę. Atakujemy ich z kilku stron. O kurde, buntownicy. A, z Pomorzem też mam wojnę. Dobra, będę miał całe Pomorze. To będzie prościej. Dobra, muszę podbić Mazowsze, wtedy ich zaanektuję i wykonam. My mamy działa, a oni nie. Poufnice. Fuck. Mam taki pomysł. Najwięcej to my mamy dział. Działy to nam powinny pomagać. O, nasz handel, ale nie mamy żadnych, z tego żadnych korzyści. Kurde. Zaakceptuj. Dobra, bierzemy ich. I oni niech atakują ym, Pomorze.
No, kolonistów dostajemy super. Yy, można wygrać szturm, albo cała armia padnie, albo morale spadną do końca. Ha, Pomorze chce mieć pokój. Nie. Jak podbije Pomorzan,